Chyba ostatni przegląd napraw w tym roku. Słuchajcie, kochani, 28 grudnia. Choroba mnie coś rozłożyła po świętach. Fatalnie, więc nie wiem, czy jutro w ogóle jeszcze coś będę robił z napraw. Dzisiaj jeszcze muszę pewne rzeczy dokończyć, więc jest co do pokazania. Natomiast najpierw odpowiem na komentarz z YouTube'a. No dobra, ale przecież chodzi o to, aby skóra nie chłonęła wody. Jak więc zaschnięta pasta może szkodzić, jeśli chroni skórę przed wilgocią? A więc tak, można by tak powiedzieć, że jeżeli się zrobi jakaś warstwa pasty i zrobiłeś skorupę i ona faktycznie chroni skórę przed wilgocią, ale też blokuje oddychalność skóry i nawilżenie skóry. Każda powłoka pasty nie uchroni Ciebie w 100% przed tym i później jak nakładasz drugą warstwę, jak już brzydko wygląda, to ta powłoka się robi coraz większa, coraz większa skorupa się robi. Natomiast cały sens w tym jest, żeby po wyczyszczeniu butów pastę czy krem wcierać w skórę, żeby tą skórę nawilżyć, następnie wyszczotkować, żeby nadmiar pasty usunąć i wypolerować, żeby zrobić ładnie wyglądającą powłokę ochronną. Natomiast systematycznie trzeba to oczyszczać, nawilżać skórę i ponownie nakładać pasty. A dużo osób robi błąd, że robi jedną warstwę, później za tydzień drugą warstwę, za tydzień trzecią, czwartą, piątą i ta skorupa <clears throat> robi się coraz większa, a skóra de facto w ogóle już za każdym następnym pastowaniem od jakiegoś momentu nie jest nawilżana. Tak więc jeśli chcesz dobrze nawilżyć skórę, żeby nie było takich przypadków jak w tamtym bucie, co naprawiałem, no to trzeba oczyścić, użyć jakiegoś balsamu, kremu nawilżającego. Jest dużo, dużo środków dostępnych. Później dopiero po wyschnięciu, po wchłonięciu się wyszczotkować, wypolerować i wtedy można się zastanowić, żeby jakąś pastę na przykład na czubki nanieść i wypolerować, żeby to elegancko wyglądało. Natomiast tutaj przy zginaniach radzę dać jakieś bardziej nawilżające środki. Dobra, pokażę Wam. No jak już jestem przy tych butach, to tutaj było to, co na dzisiaj robione, czyli obcasy antypoślizgowe. Ładnie się wkomponowały. Następnie tutaj był but cały rozklejony. Tutaj musiałem tą cholewkę, która była przybita gwózdkami małymi do podeszwy, gwózdki usunąć, bo ona była przybita, ale wszystko pracowało tam. Niestety trzeba było to usunąć na nowo, cholewkę popodklejać i dopiero ten tył skleić. Mocno, będzie się trzymało mocno. Jeszcze na dzisiaj mam takie rozklejenie dwóch elementów. Tu jest o tyle nieciekawe, ponieważ te stare kleje trzeba rozpuszczalnikami usuwać. Raczej tutaj bym nic nie szlifował mechanicznie, ponieważ mogą się jakieś żery pojawić i to wtedy już nie będzie fajnie dopasowane, więc tutaj troszeczkę się nawdychamy rozpuszczalników. Słuchajcie, tutaj jeszcze mam na szybko obcasy, które się bardzo ściskają. Też trzeba wymienić na coś lepszego. I chcę Wam powiedzieć o tak, Martersy, doktor Martens, tak? Dobrze mówię, tak. Słuchajcie, są już wyczyszczone, pomalowane, zaimpregnowane dwa razy, więc jeszcze tylko sznurówki i z tej gumy tutaj troszeczkę pościągać ten olejowy impregnat, jakiś dezodorancik do środka i będą gotowe, więc tutaj ten etap jest zakończony. Natomiast tutaj czyściłem te buty. Widzicie, one są troszeczkę wyblakłe, ale zamsz jest fajny, jest dosyć, dosyć mięsisty jeszcze, więc tutaj po tym czyszczeniu będzie impregnacja olejowa i później będzie malowanie. Jeszcze chciałem Wam coś powiedzieć ważnego, ponieważ słuchajcie, tutaj ten zestaw do czyszczenia, to można dokupić płyn, sam płyn, ale sam płyn bez tych szczotek, które zostały odpowiednio dobrane przez kolegę, który od lat robi renowację i czyści buty, nijak będzie się to sprawdzało. Słuchajcie, jeżeli użyjecie nieodpowiednią szczotkę, to efekt może być zły, ponieważ tutaj każda szczotka jest inna, jest soft, medium, hard i na przykład tutaj ten zamsz czyściłem szczotką hard, która jest całkowicie, całkowicie inna i wiecie co, ja takich szczotek nie mam. Ja takich szczotek nie mam, tylko w tym zestawie są szczotki, więc jeżeli kupicie zestaw, cały zestawik i później Wam się płyn skończy, to jest sens kupować sam płyn. Jeśli natomiast chcecie sam płyn kupić, to trochę to jest bez sensu, nie? Bo to całość razem dopiero działa tak, jak powinno działać. Słuchajcie, mleczko już też jest w sprzedaży. Jeszcze widziałem, że zostało 24 sztuki. Ja w piątek około 12 zamykam wszystkie aukcje Allegro. Niestety i będę musiał zacząć remament, żeby zdążyć. Natomiast nie wiem, kiedy to będzie znowu aktywowane, bo jak widzicie, jestem chory. Tak więc trochę lipa, dlatego dzisiaj chciałem skorzystać z okazji i życzyć Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, aby był lepszy od tego poprzedniego, żebyście fajnie go przywitali w gronie z najbliższymi osobami. Ja mam nadzieję, że jeszcze przez te parę dni troszeczkę się też podkuruję i będę mógł to spędzić w miłej atmosferze, a nie sam w łóżku. Tak więc Wam życzę już teraz do siego roku, szczęśliwego nowego roku. Widzimy się prawdopodobnie już w 2024 roku, bo już w tym roku nic ciekawego raczej Wam z żadnych napraw nie będę w stanie nic pokazać. Tak więc bardzo dziękuję wszystkim za miłe komentarze, za wsparcie, za polubienia, za udostępniania, za to, że nie wiem, że skorzystaliście akurat nie z mojej oferty, że spośród wielu sprzedawców na Allegro okazaliście tą wdzięczność i kupiliście akurat nie coś u mnie. Bardzo Wam dziękuję i no i co? No i mam nadzieję, że w nowym roku będzie tyle napraw fajnych do pokazania, że dalej będziecie ciekawi, co taki szewc może jeszcze naprawić, może zrobić. Widzicie, trochę dzisiaj bardzo nieskładnie mówię, ale wybaczcie mi. To do usłyszenia. Cześć.